Dzień dobry, Tomek Kutera, Konrad Lebron Zapraszamy na Politydzień, czyli przegląd najważniejszych informacji ze świata gier w Weekend 17 i 18 listopada. Nie wiem czy wiesz, ale powstaje film na podstawie, uważaj, asteroids Tak, słyszałem coś o tym, ale wyparłem to z mojej pamięci, choć z drugiej strony byłem w tym roku na filmie o grze Battleship, I, czyli o grze w statki, i była tam Rihanna, no i nawet film nie był taki zły, jak mógł, możesz przypuszczać. Ale będzie no, asteroid. to, jeśli ktoś nie pamięta, jest taka gra o strzelaniu do asteroid sprzed, nie wiem, 30 lat. I to nie jest specjalnie rozbudowana gra, fabularnie zwłaszcza, ale ktoś postanowił zrobić film na jej podstawie i ten film ma nowego scenarzysta, żeby było śmieszniej, to jest już trzeci scenarzysta, jestem ciekaw, co się stało z poprzednimi dwoma, ale to źle wróży. Czyli to wszystko kompletnie źle wróży, ale poniedziałek, 19 listopada, padł nowy rekord, jeśli chodzi o zbiórki publiczne, tzw. crowdfunding. E, oczywiście, jeśli mowa o gry wideo. Owszem, wydawało się, że 3 miliony, czy tam 4 miliony, no to już tak, no ile można więcej dawać na projekty, które nie wiadomo, czy kiedykolwiek... Zostaną wydane, a tu proszę Star Citizen, czyli gra, która jest stworzona przez ludzi, którzy kiedyś stworzyli Wing Commandera i obiecują, że teraz zrobią kolejną taką grę kosmiczną z otwartym światem, zabrała, wow, 6 milionów dolarów. No to jest bardzo, bardzo dużo, a powiedz mi jeszcze o co chodzi w tej grze. W tej grze chodzi o to, że wsiadasz w statek i sobie lecisz i możesz być albo piratem, albo handl handlarzem, albo gwiezdnym policjantem i generalnie to jest taki otwarty świat, no Queen Commander. Wtorek, 20 listopada, studio Double Fine ma kolejny dziwny pomysł. Tak, oni co jakiś czas organizują sobie takie nocne maratony pomysłów, kiedy pracownicy studia rzu rzucają różnymi pomysłami i potem reszta nad nimi głosuje i na przykład z tego rodzą się takie gry jak Costume Quest, Stacking czy e, Iron Bri Brigade. I w tym roku stwierdzono, że ok, mamy tutaj kilkadziesiąt prawie że pomysłów, to pozwólmy internautom na nie głosować. Dokładnie, jest tak jak mówisz, to się nazywa Amnesia Fortnite, bo chodzi o to, żeby wszyscy dostali amnezji i zapomnieli nad czym do tej pory pracowali i teraz robią prototypy gier. I na razie mają pomysły na te prototypy. Gracze, jeśli wpłacą chociaż dolar i można go na przykład przeznaczyć na fundusze charytatywne też, to, to, to mogą zagłosować na jeden z tych pomysłów i cztery, które zdobędą najwię najwięcej głosów naprawdę przerodzą się w ciągu tam tygodnia czy dwóch w prawdziwe prototypy gier i kto wie, może powstaną te z tego kiedyś skończone produkcje. No i tam są takie absurdalne pomysły, jak na przykład gra, w której, która niby jest tak o chodzeniu po lochach, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby wpisywać cheaty na nieśmiertelność. A ja z kolei zagłosowałem na tą grę, która jest edytorem plansz do Mario. I musisz powstrzymywać Mario. Tak, jest też taka gra. Więc są tam bardzo ciekawe pomysły i, i, i jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie. Środa, 21 listopada najpierw szybko premiera ostatniego epizodu Walking Dead. Tak, tylko że od trzech dni mój komputer ma awarię, i cierpię katusze i nie mogę jeszcze zagrać, więc idziemy dalej. Czy to najważniejsza gra tego roku? No powiem ci jak przejdę piąty epizod, bo to wszystko się wyjaśni, czy jakby twórcy dociągnęli napięcie i poziom do końca, wiecie, jak jest z serialami. Okej, okay, a poza tym warto wspomnieć o Godas, Godus, Godas. Ja chyba. będę mówił Godus. Godus. Nowa gra od Petera Molino trafiła na Kickstartera i, i co to jest? To jest Peter Molino zrobił to, co robią wszyscy inni weterani gier, czyli mówią, to zrobię wam jeszcze raz to, co lubiliście, jak byliście w latach 90. -tych. Czyli nowego Populusa. Owszem. Czyli nową grę o byciu bogiem, chociażby... Tam... Tak, Bogusem. Tak. Czyli Peter Molino mówi, że no, zrobiłem Populusa, Black and White i parę innych tytułów, to ja teraz je wezmę w całość i zrobię to. No, ciekawe, zwłaszcza, że przecież miało być te 22 małe gry od 22 Kans, jego nowego studia i Curiosity pierwsza już się pojawiła, a tutaj nagle ten Godus Godas jak. Tam. Bogus. Tak, w każdym razie potrzeba 450 tysięcy funtów. Zobaczymy, czy uda się uzbierać. Czwartek, 22 listopada. Zła wiadomość dla fanów Hitmana. Nie dość, że najnowsza Absolution zbiera bardzo średnie recenzje i chyba nie jest tak dobrą grą, jakbyśmy wszyscy chcieli, to jeszcze do tego gra będzie niczym Call of Duty seria. Znaczy, W sensie, że będzie sprzedawała się w milionowych nakładach i wszyscy będą ją uwielbiać. Nie, w tym sensie, że będą nad nią pracować dwa studia naraz, to znaczy, że następna gra powstanie nie pod szyldem IO Interactive, czyli oryginalnych twórców, ale pod szyldem Square Enix Montreal, a IO będzie tylko czuwać nad wszystkim i... Pewnie będzie czymś innym niż dotychczasowe odsłony Hitmana. No ale wiesz, jakie z są? Fani Call of podzieli się na dwa obozy: tych, którzy bardziej lubią produkcję Infinity Ward, czy tego, co z nich zostało, no i tych, którzy lubią gry. Treyarchu, ja jestem gdzieś tak pośrodku. Na razie fani Hitmana boją się, że ich ulubiona seria rozmieni się na drobne. piątek, 23 listopada, na Kickstarterze pojawiła się gra, na którą czekałem od bardzo dawna, jest to nowa odsłona Diziego. Ostatni raz tak podnieconego Tomka widziałem, kiedy byliśmy razem w saunie. Nie byliśmy razem w saunie, dementuję te informacje. Tak czy się jak, Tomek był bardzo podniecony faktem, że jest nowy Dizzy. Nowy Dizzy, czyli nowe przygody jajka podróżnika. Pierwsze od 20 lat potrzeba 350 tysięcy funtów, robią je oryginalni twórcy bracia Oliver i mam nadzieję, że to będzie naprawdę dobra gra. Nigdy nie dałem rady skończyć tego Dizzy'ego ze złotej piątki. Ja też nie, ale lubiłem go. Też lubiłem, ale nie byłem w stanie go skończyć. Ale ja go bardzo lubiłem i dużo grałem. I to już wszystko w tym tygodniu. Na następny politydzień zapraszamy w następny piątek. Pan Lebrandt, Tomek Kutara, Poligamia.pl